Marcin Romanowski opublikował swoje żądania za pośrednictwem Platformy X. Do wpisu dołączył film, w którym tłumaczy, co jego zdaniem powinno zostać wyjaśnione. Zdaniem polityka w toku przeszukania klasztoru dominikanów w Lublinie doszło do profanacji i naruszenia zapisów konkordatu. Proszę również o zbadanie sprawy przeszukania klasztoru dominikanów w Lublinie również pod kątem możliwości popełnienia przestępstwa nadużycia władzy oraz wytwarzania fałszywych dowodów w sprawie. Należy także wskazać na profanację miejsca kultu religijnego oraz naruszenie postanowień konkordatu w wyniku działań policji i prokuratury. Napisał poseł PiS. To jednak nie wszystko, ponieważ Romanowski zażądał również wyjaśnienia sprawy wydania wobec niego europejskiego nakazu aresztowania. W ocenie byłego wiceministra sprawiedliwości mogło dojść do kontrolowanego przecieku medialnego, który miał wpływ na decyzję sądu. Zwracam się o szczególnie wnikliwe zbadanie sprawy pod kątem możliwego popełnienia przestępstwa przez prokuratora generalnego Adama Bodnara, podającego się za prokuratora krajowego Dariusza Korneluka oraz prokuratora prowadzącego sprawę Piotra Woźniaka. W toku wyjaśnień mogłoby powstać uzasadnione podejrzenie, że wspólnie i w porozumieniu stworzyli fałszywe informacje o moim wyjeździe do Hiszpanii przez Niemcy, które następnie zostały celowo rozpowszechnione w mediach, by wpłynąć na decyzję sądu, napisał Romanowski. Dominikanie wydali oświadczenie. Nie wiedzą, dlaczego przeszukano klasztor. Również sami zakonnicy odniesieli się do sytuacji. W wydanym oświadczeniu stwierdzili, że nie znają powodów przeszukania. Zależy nam na poznaniu racji, które skłoniły prokuraturę i policję do przeszukania klasztoru. Oczekujemy od osób odpowiedzialnych za podjęte decyzje wyjaśnienia wszystkich wątpliwości, podkreślono w komunikacie. Dodali również, że nie chcą, aby klasztor był narzędziem politycznym. Prokuratura Krajowa zarzuca Romanowskiemu popełnienie jedenastu przestępstw, między innymi udział w zorganizowanej grupie przestępczej i ustawianie konkursów na pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Przestępstwa te miały polegać między innymi na wskazywaniu podległym pracownikom podmiotów, które powinny wygrać konkursy na dotacje z funduszu. Marek z L W A S, K S Info.